Tak się witamy ładnie, Kituniek tak mruczy. O, słychać? Słychać jak mruczy? Idziesz już? Poczekaj. Tutaj tak ładnie wyglądasz, siostrzyczką. O, jaki śliczny. Jaki śliczny. Dzień dobry, maleńka. Dzień dobry, jak się kotkowi spało? Pokaż swój ogonek śliczny. Wszystko dobrze u ciebie, maleństwo? Oj, zwalił się nam. Wiesz, spadł. Taka ciapa z niego. Ojejku, co, kochanie? Co, maleńki? Co tam słychać? Chcesz jedzonko dobre, smaczne? Tak, nowe? Już karmimy kotki, już. Już karmimy. Gdzie idziesz, gdzie? Ojejku, jaki przestraszony. Chodź, ja ciebie wezmę, żebyś nam tu nie skoczyła w jakiś niebezpieczny sposób. Tak, widzisz, ciotka puści, nie trzyma. Wszystko jest dobrze. Chodźcie, ptaszeczki, dostaniecie jedzonko. Proszę, maluszki. Proszę, chyba wam tyle wystarczy, bo wy jesteście takie ptaszeczki malutkie. Nie? Niedobre? Oj, jak przykro mi. Chciałam, żeby było dobre. Specjalnie taką puchę otworzyłam, co wiedziałam, że jecie. Moja dziewczynka. Wszystko dobrze, tak? Ty, Niunieczku, nie jesz, tak? Słyszysz tam głosy. Słyszysz głosy, koteńku mój. Słyszy kotek głosy, tak? No chodź. Musicie zabawiać całe towarzystwo. Wiesz o tym? <laughs> No chodź tu. Musicie zabawiać, bo tylko wy zostaliście. Już którąś propozycję, chyba trzecią, mam po samą dziewczynkę.
Ale poczekamy jeszcze, szkoda je rozdzielać. Szkoda, chociaż one są takie, ja wiem zresztą jakie chciałam powiedzieć. No bawią się razem, teraz spały razem przed chwilą, także nic im nie brakuje do bycia fajną parą. Tak? Fajne kitusie, piękne kitusie. Jakie macie plany dzisiaj, oglądacze? <laughs> Ja będę na pewno troszkę sprzątać jeszcze i muszę w ogrodzie ponaprawiać już to z ogrodzeniem, jakieś tam miejsca posprawdzać, bo moje chłopaki odkryły wyjście przez piwnicę i się niepokoję właśnie, żeby nie znaleźli jakichś dziur. Zawsze z nowymi kotami tak jest, że one szukają, ale jak się przekonują, że nie ma, no to dają spokój. Więc to jest bardzo ważne, żeby nie było. A ponieważ tamte moje dziewczynki wszystkie, czyli Rafinka, Bajka, Stefcia i Majka, bo były w czwórkę w pewnym momencie, to one nie były chętne w ogóle do uciekania. Taka zabawa, taka sobie zabawa, tak? No, jeden, drugi, jeden. Tak jest. Drugi kotek, jeden, drugi. O, tak ślicznie. No a ty pokaż coś, ty pojadłaś teraz, tak? Dobrze, to cioteczka sprząta. O, może troszeczkę raniuszek zje. Nie, raniuszkowi coś nie pasuje. On po prostu jest najedzony jak bąk. Najedzony, moje maleństwo. Posprzątamy zaraz kuwetki i wszystkim życzymy miłego dnia. Nie będziemy przedłużać filmiku, chyba że nam się jeszcze jakieś rudzielce trafią, to wtedy jak najbardziej. Albo majeczka.